BennyBear i Ruby Rabbit oraz Ukryta Wyspa. Pewnego mglistego poranka BennyBear i Ruby Rabbit spacerowali wzdłuż klifów, gdy Ruby dostrzegła coś daleko na morzu, cienisty kształt wznoszący się nad falami. Benny powiedziała, mrużąc oczy. Widzisz to? Wygląda jak wyspa. Benny przechylił głowę. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Właśnie wtedy ich przyjaciel Otto Wydra podpłynął kajakiem. Ach, to ukryta wyspa pojawia się tylko wtedy, gdy nadciąga mgła. Oczy Ruby zabłysły. Więc odwiedźmy ją, zanim znowu zniknie. Podróż się rozpoczyna. Otto zaprosił ich na pokład. Trójka przyjaciół wiosłowała przez srebrzystą mgłę, podążając za śpiewem mew. Fale były spokojne, a powietrze pachniało solą i przygodą. Gdy zbliżyli się do wyspy, mgła rozstąpiła się, odsłaniając palmy, jaskrawe kwiaty i lśniący piasek z pokruszonych muszelek. Wow, westchnął Benny. To jak sen. Sekret wyspy. Badając plażę, Ruby zauważyła dziwne, okrągłe kamienie ułożone w spirale. Wygląda to jak wzór, powiedziała. Benny podniósł jeden i zdał sobie sprawę, że to nie kamień, to skamieniałość. Wspólnie odkryli dziesiątki starożytnych muszelek, wszystkie w kształcie gwiazd i wirów. Otto uśmiechnął się szeroko. Nikt ich nie widział od lat. Ukryta wyspa dobrze strzeże swoich sekretów. Znikający brzeg. Gdy mgła gęstniała, przypływ zaczął się wzmagać. Ruby westchnęła. Znowu znika. Pospiesznie wrócili do kajaka, niosąc pojedynczą skamieniałość na pamiątkę. Zanim dotarli na stały ląd, wyspa zniknęła, pozostała tylko morska bryza i wspomnienia. Benny się uśmiechnął, ale nigdy tego nie zapomnimy. Ruby skinęła głową. Niektóre skarby najlepiej żyją w opowieściach.